Cześć! Dzisiaj zajmiemy się wideorejestratorem samochodowym, wideorejestratorem marki Navitel. Jest to model RC2 Dual z funkcją Night Vision. Wideorejestrator ten możecie też spotkać pod nazwą R250 Dual. Tak naprawdę oba modele różnią się tylko tym, że ta wersja jest nieco tańsza, ponieważ nie posiada licencji na mapy Europy, które możecie sobie zainstalować na aplikacji mobilnej, na telefonie czy też tablecie. Więc jeżeli nie potrzebujecie takiej aplikacji, nie potrzebujecie takich map, no to myślę, że tutaj wybór RC2 Dual będzie lepszym wyborem, tym bardziej, że pozostałe parametry, budowa, wykonanie są identyczne. Ten wideorejestrator kosztuje w granicach 219 zł, więc jest to chyba jeden z najtańszych wideorejestratorów wyposażonych w dwie kamery, jakie obecnie możecie dostać na rynku. O jego parametrach technicznych sobie za chwileczkę powiemy, natomiast teraz sobie zrobimy taki krótki unboxing, zobaczmy, co otrzymujemy w zestawie, jak wygląda też ten wideorejestrator. Tak więc zaczynajmy. Jak widzicie, ja mam jeszcze tutaj nierozpakowane to opakowanie, tak to wygląda zaraz po pierwszym otworzeniu pudełka. I oczywiście pierwszy element to jest nasz wideorejestrator. Jeżeli chodzi o tutaj budowę, konstrukcję, myślę, że już widzieliście ten wideorejestrator na moim kanale, ponieważ identyczna konstrukcja, obudowa jest też w wideorejestratorze na przykład Navitel AR250NV, którego recenzję też znajdziecie na moim kanale, ale za chwileczkę Wam pokażę dokładnie ten wideorejestrator. No i teraz drugi element naszego zestawu, czyli kamera tylnia. Zobaczcie, tak ona wygląda. Jest tutaj obrotowa, oczywiście mam obiektyw, mamy tutaj taśmę 3M, czyli przyklejamy tą kamerę do tylnej szyby samochodu. Nie montujemy jej na zewnątrz, ona nie jest wodoodporna, więc jest do użytku wewnętrznego. Jeszcze sobie do niej wrócimy. No i teraz zobaczmy na pozostałe elementy w zestawie. Oczywiście mamy uchwyt do zamontowania tego wideorejestratora. Uchwyt, jak się pewno domyślacie, klasycznie na przystawce, którą będziemy sobie montować do szyby. Mamy przewody. I tych przewodów tutaj jest nieco więcej niż tutaj w klasycznym wideorejestratorze, ponieważ ten przewód jest to przewód do podłączenia właśnie tej kamery tylnej. Tutaj również jest taśma 3M, czyli możemy go gdzieś tutaj przypiąć do szyby koło wideorejestratora. Przewód długi, więc przeprowadzamy go pod tapicerką, no i następnie będziemy sobie już wpinali ten przewód do głównej kamery. No i drugi przewód, oczywiście przewód zasilający, również tutaj Bardzo długi, więc myślę, że też bez problemu będziecie mogli sobie go gdzieś ukryć pod tapicerką. Zakończony złączem tutaj mikro USB. No i oczywiście standardowy zasilacz od Navitela, podświetlany na kolor zielony, jeżeli go wepniecie do złącza zapalniczki w samochodzie. W zestawie znajdziemy jeszcze oczywiście instrukcję obsługi w kilku językach, jest też język polski, więc myślę, że nie będzie problemu. I to jest tyle, jeżeli chodzi o ten zestaw. Jeżeli byście wybrali właśnie ten wideorejestrator w wersji R250 Dual, to mielibyście też właśnie ten voucher kod na mapy Europy. Tak więc tutaj o tym Wam przypominam. Ok, teraz się na chwilę przenieśmy na stronę sklepu. Pokażę Wam szybko specyfikację techniczną i parametry tej kamerki, a następnie już sobie wrócimy do omówienia jej budowy oraz oczywiście funkcji. Jesteśmy teraz na stronie firmy Navitel, no i zobaczmy sobie najważniejsze cechy oraz funkcje wideorejestratora RC2 Dual. Zacznijmy sobie może od optyki. Jak widzicie, szklana optyka, sensor GC2053 z funkcją Night Vision. Mamy też szeroki kąt widzenia 140 stopni, dzięki czemu będziemy mogli obserwować wszystko to, co się dzieje wokół drogi. Jeżeli chodzi o jakość nagrań, to oczywiście pokażę Wam za chwilę przykładowe nagrania zarejestrowane za pomocą tego wideorejestratora, tak żebyście mogli je sobie ocenić. Tylna kamera, tutaj mniejszy kąt widzenia, tylko 100 stopni, no i też niższa rozdzielczość nagrywania 720p. Myślę, że do celów dowodowych jak najbardziej powinny te nagrania wystarczyć, zresztą też te nagrania będziecie mogli zobaczyć w dalszej części tej recenzji. No i cóż, mamy oczywiście wbudowany G-sensor, mamy też tryb parkingowy, no i mamy też wykrywanie ruchu, czyli to wszystko, co potrzebujemy w przypadku takiego typowego wideorejestratora. Czyli nagrania będą zabezpieczone w razie jakiejś kolizji, nie będą nadpisywane. Jeżeli na parkingu będzie jakaś kolizja, a będziemy mieć podłączone zasilanie do wideorejestratora, to oczywiście on też rozpocznie automatycznie nagrywanie i nagra nam ten obraz. Również jeżeli jakiś ruch zostanie wykryty przed wideorejestratorem, to też się nam on automatycznie uruchomi i rozpocznie nagrywanie. I to są chyba wszystkie funkcje tego wideorejestratora. Mamy też aplikację DVR Player na komputer. Natomiast w przypadku tego wideorejestratora ona jakaś nie będzie specjalnie przydatna, ponieważ nie mamy tu GPS-u, więc nie będziemy mogli tutaj sobie podglądnąć naszej pozycji na mapie, nie będziemy mogli sobie zobaczyć naszej prędkości. Będziemy mogli sobie tylko odtwarzać nagrania, tak jak za pomocą każdej innej aplikacji wideo, więc tutaj jest ona nieco mniej wykorzystywana. Natomiast jeżeli byście chcieli zobaczyć, jak taka aplikacja działa, to odsyłam Was do moich wcześniejszych recenzji wideorejestratorów Navitela. Tam dokładnie już pokazałem Wam tą aplikację, więc będziecie mogli się też z nią zapoznać. No i teraz pełna specyfikacja techniczna. Tutaj nie będę tutaj czytał Wam tych wszystkich parametrów, natomiast tak jak tutaj Wam wspominałem już, Wideorejestrator nagrywa w rozdzielczości Full HD, jeżeli chodzi o przednią kamerę, w rozdzielczości 720p, jeżeli chodzi o kamerę tylną. No i tutaj takich ważniejszych informacji to jeszcze jest obsługa karty microSD do 64 GB, więc o tym pamiętajcie. I wbudowana bateria ma pojemność 100 mAh, czyli tutaj pozwala na wykonanie kilku zdjęć na zewnątrz po odpięciu zasilania. Tyle odnośnie specyfikacji technicznej. Teraz sobie wróćmy już do budowy, do wykonania wideorejestratora Navitel RC2. No i zobaczcie, o konstrukcji Wam wspominałem. Jest to konstrukcja taka sama jak w przypadku właśnie na przykład modelu AR250NV, czyli mamy tutaj ten wysunięty obiektyw. Nie jest on tutaj okrągły, tylko taki kwadratowy. Oczywiście cała konstrukcja wykonana z tworzywa sztucznego, bardzo lekka. Wszystkie elementy zostały poprawnie spasowane. Konstrukcja jest matowa, więc nie będzie nam przeszkadzała, odbijała promieni słonecznych podczas jazdy. No i teraz zobaczmy sobie na złącza. Mamy tutaj wejście na tylną kamerę od góry. Mamy złącze do tutaj uchwytu tego tutaj, który Wam pokazywałem. Zapinamy to w ten sposób, że po prostu wsuwamy ten uchwyt w ten otwór na kamerze. No i oczywiście tutaj przystawka do szyby. Jak widzicie, prosty kąt, więc tutaj myślę, że jest ukłon w stronę kierowców autobusów, samochodów ciężarowych, którzy mają prostą szybę, więc to urządzenie się Wam świetnie sprawdzi też w takich samochodach. Oczywiście złącze zasilania po prawej stronie i tutaj dalej jest ten minus, o którym Wam już kilka razy wspominałem, czyli po wpięciu zasilania do wideorejestratora nie będziecie mogli go wypiąć z uchwytu, dopóki nie wypniecie oczywiście tego przewodu zasilającego. Nie jest to jakaś wada, natomiast o tym wspominam, ponieważ na to też zwracaliście mi uwagę w przypadku niektórych właśnie wcześniejszych recenzji. Od spodu, jak widzicie, czytnik karty microSD, przycisk reset oraz tutaj mikrofon. Głośnik jest na przedniej krawędzi, no i oczywiście wyświetlacz tradycyjnie 2 cale TFT o rozdzielczości 320 na 240 pikseli. Po prawej stronie przyciski sterujące oraz diody informujące nas o pracy urządzenia. Jeżeli chodzi o tą kamerę tylną, to jak wspominałem, przyklejamy ją na tej taśmie 3M do szyby. Obiektyw tutaj, jak widzicie, jest zabezpieczony też folią. No i konstrukcja bardzo prosta. Wejście USB z zasilaniem. Oczywiście też dioda LED informująca nas o stanie pracy tej kamerki. No i tak naprawdę to jest wszystko. Jak widzicie, ona jest obracana 360 stopni. Tak więc może nagrywać zdarzenia za samochodem, ale jeżeli byście potrzebowali, to również możecie ją obrócić i nagrywać tutaj to, co się dzieje wewnątrz samochodu. Tyle odnośnie tutaj tych elementów konstrukcyjnie. Teraz sobie może próbujemy uruchomić ten wideorejestrator. Pokażę Wam szybko jego funkcję. No dobrze, ja sobie tutaj już Zamontowałem kartę microSD w wideorejestratorze. Teraz sobie zasymulujemy uruchomienie urządzenia poprzez przekręcenie kluczyka w stacyjce. Ja do tego celu posłużę się tutaj powerbankiem, tak żebyśmy mogli tutaj zobaczyć, jak to wygląda. Czyli podłączamy zasilanie. No jak widzicie, po około 3 sekundach wideorejestrator nam się uruchamia i rozpoczyna automatycznie nagrywanie tego, co dzieje się przed samochodem. Tak więc tutaj ten automatyczny start jak najbardziej działa. Możemy to nagrywanie oczywiście sobie zatrzymać ręcznie, możemy go wznowić w każdej chwili. Natomiast teraz chciałem Wam pokazać szybko, jak wyglądają funkcje i obsługa tego wideorejestratora. I teraz tak, jak widzicie, mamy przyciski sterujące na prawej krawędzi. Pierwszy do zmiany trybów, czyli w tym momencie mamy tryb nagrywania wideo. Możemy zmienić ten tryb na tryb wykonywania zdjęć, czyli możecie wykorzystać ten wideorejestrator do tutaj jakichś prostych zdjęć w razie jakiegoś zdarzenia, kiedy nie macie przy sobie telefonu, jakiegoś aparatu, możecie skorzystać z tego wideorejestratora. Kolejne przełączenie się, czyli dostęp do zdjęć, które zapisaliśmy, wykonaliśmy za pomocą tego wideorejestratora. Możemy tutaj je sobie przeglądać. No i oczywiście do nagrań wideo, które będą zarejestrowane za pomocą tego wideorejestratora. Kolejne przyciśnięcie to jest powrót do trybu nagrywania. Teraz sobie przejdźmy do funkcji, do ustawień tego wideorejestratora. A jak widzicie, po pierwszym uruchomieniu mamy tutaj język angielski. Są dwie zakładki u góry, ustawienia odnośnie nagrywania oraz ustawienia odnośnie samego wideorejestratora. Przejdźmy sobie do tej drugiej opcji i teraz przejdźmy też do zakładki język. Zmienimy sobie język na język polski, tak żeby Wam było nieco lepiej tutaj poznać wszystkie te funkcje urządzenia. No i teraz sobie może już wróćmy do tej pierwszej zakładki, do ustawień samego nagrywania. Jak widzicie, mamy tutaj wybór rozdzielczości maksymalnie 1080p, Full HD. Możemy też tą rozdzielczość ustawić nieco niższą. Czas klipu filmu. Mogą być filmy jednominutowe, 3 lub też 5-minutowe. Następnie mamy nagrywanie w interwale, jak widzicie, do wyboru 100, 200 lub też 500 milisekund. Możemy to wyłączyć. Regulacja ekspozycji, wykrywanie ruchu. Możemy tą funkcję włączyć lub też wyłączyć. Jeżeli przed obiektywem kamery będzie jakiś ruch, kamera wykryje jakiś ruch, no to automatycznie rozpocznie się też nagrywanie. I teraz przejdźmy dalej. Mamy nagrywanie dźwięku, mamy tutaj datownik, czyli nakładanie daty na filmie. Następnie jest G-sensor i tutaj mamy klasycznie trzy ustawienia tego G-sensora, poziom niski, średni i też wysoki. Do czego nam jest potrzebny taki G-sensor? Przede wszystkim przydaje się w sytuacji jakiejś właśnie kolizji, jakiegoś zdarzenia na drodze, gwałtownego hamowania, przyspieszania.
ponieważ takie nagrania w takiej sytuacji zostaną zapisane w oddzielnym katalogu, zostaną zabezpieczone przed nadpisywaniem, więc nie ma tutaj obawy, że zostaną utracone. I tutaj taka jeszcze jedna moja uwaga, jeżeli tutaj ustawiacie ten G-sensor, to warto ustawić tryb niski lub też średni, ponieważ przy trybie wysokim, nawet jak będziecie przejeżdżać przez jakieś większe nierówności na drodze, na przykład jakiś próg zwalniający, to ten G-sensor zadziała i takie nagranie Wam zapisze, więc to chyba nie będzie dla Was akurat potrzebne, więc myślę, że szkoda marnować miejsca na karcie SD w tym urządzeniu. Ok, przejdźmy sobie teraz dalej. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy jeszcze tryb parkingowy, czyli też wykrywanie jakichś właśnie uderzeń na parkingu. Jeżeli takie uderzenie zostanie zarejestrowane, to wideorejestrator nam się uruchomi. Oczywiście pod warunkiem, że będziemy tutaj mieli na stałe doprowadzone zasilanie do tego wideorejestratora. Czy to właśnie z jakiegoś powerbanka, czy też na przykład poprzez jakiś zasilacz, który będzie na stałe dostarczał Wam zasilanie z akumulatora. Takie urządzenia też na moim kanale mieliście już okazję zobaczyć. Ok, to jest tyle, jeżeli chodzi o tutaj te funkcje nagrywania. Teraz wróćmy do tej drugiej zakładki, czyli ustawień samego wideorejestratora. Język sobie już zmieniliśmy. Mamy możliwość ustawienia wygaszacza ekranu, czy ma się nam wygaszać i też po jakim czasie. Następnie mamy tutaj też częstotliwość, dźwięki. Jeżeli te dźwięki przycisków Wam przeszkadzają, to oczywiście możemy sobie je wyłączyć. No i teraz zobaczcie, one tutaj nie będą już używane. Ustawienia języka Wam pokazywałem, daty, czasu, formatowanie karty tutaj SD w urządzeniu, przywracanie ustawień fabrycznych, sprawdzanie wersji oprogramowania i tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o te ustawienia. Jeżeli jesteśmy w trybie zdjęć, to teraz jeżeli wejdziemy sobie do ustawień, to możemy sobie też tutaj wybrać kilka funkcji odnośnie właśnie tych zdjęć i mamy tutaj tryb przechwytywania, czyli mamy jedno zdjęcie lub też mamy tutaj opóźnione wywołanie migawki od 2 do 10 sekund. Następnie mamy ustawienia rozdzielczości zdjęć od VGA do tutaj 12 megapikseli, czyli tutaj całkiem przyzwoita rozdzielczość, myślę, że do celów dowodowych powinno być jak najbardziej ok. Nagrywanie ciągłe, jakość tutaj zdjęć, wysoki poziom normalny i energooszczędny, więc tutaj raczej zostawiamy wysoki, regulacja ostrości, balans bieli, kolory, ISO, ekspozycja, tryb przeciwwstrząsowy, czyli jakaś tutaj prosta stabilizacja elektroniczna też się znalazła, szybki podgląd, data oczywiście na zdjęciach i to jest wszystko, jeżeli chodzi o te ustawienia. No co, może teraz pokażę Wam kilka nagrań zarejestrowanych za pomocą tego wideorejestratora, żebyście mogli ocenić, jak on sobie radzi właśnie z nagraniami w warunkach dziennych, jak też nocnych.
A później sobie już przejdziemy do krótkiego podsumowania.
No dobrze, mieliście okazję zapoznać się z kilkoma przykładowymi nagraniami zarejestrowanymi za pomocą wideorejestratora Navitel RC2 Dual, zarówno w warunkach dziennych, jak też w warunkach nocnych. No i oczywiście z wykorzystaniem tej kamery głównej, frontowej oraz kamery tylnej. Być może nie do końca mi się udało pokazać pełnię możliwości właśnie tej kamery tylnej, ponieważ jak widzieliście, ja mam lekko przyciemnioną tylną szybę, więc tutaj nie do końca oddaje to prawdziwe możliwości tej kamery. Natomiast mieliście okazję oczywiście zobaczyć, jak ta kamera frontowa sobie radzi z nagraniami w dzień czy też w nocy. No i wydaje mi się, że ta jakość nagrań jest na naprawdę przyzwoitym poziomie, chociaż oczywiście samą tutaj jakość tych nagrań pozostawiam już w Waszej ocenie. Myślę, że każdy mógł się zapoznać już z możliwościami tego wideorejestratora, no i każdy będzie mógł ocenić, czy taka jakość nagrań jest dla niego oczywiście odpowiednia. No dobrze, myślę, że dzisiaj to będzie tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję kamerki samochodowej wideorejestratora Navitel RC2 Dual. Jak widzicie, w cenie nieco ponad 200 zł otrzymujemy całkiem nieźle wykonaną kamerę, potrafiącą całkiem przyzwoicie nagrywać zarówno w dzień, jak też w nocy. Dodatkowo mamy też kamerę tylną, która myślę też może się przydać do celów dowodowych w razie jakiejś tutaj kolizji. Tak więc wydaje mi się, że zestaw w tej cenie naprawdę bardzo ciekawy. Z mojej strony dzisiaj to było już tyle. Oczywiście ja Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał Wam się podobał, był dla Was przydatny, to oczywiście proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!